Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem, a dzisiaj otworzę dla Was gazetkę, która ze względu na to, że ostatni czas otwierałem dla Was nowe multipaki, no nie miałem czasu jej otworzyć, a leżała u mnie na biurku cały czas. Jest to nowa gazetka jeden przez dwa tysiące dwadzieścia trzy LEGO Ninjago, a mamy tam Lloyda, Golden Oni Lloyd, yy, z trójzębem i kartę z limitowanej edycji oraz saszetkę również serii ósmej. Jeżeli nie widzieliście, jak otwieram najnowsze multipaki, czy tam zestawy startowe, czy ekoblistry z serii ósmej, to pod filmem macie link, albo tutaj gdzieś u góry możecie również zobaczyć. No natomiast my sobie dzisiaj złożymy tą fajną figurkę i zobaczymy, co tam będzie dalej w kolejnych numerach, więc jak zwykle zapraszam do oglądania. No ale to, co nas najpierw interesuje, no to zawartość. Tak jak wspomniałem, karta Skrystalizowany Mroczny Władca, edycja limitowana. I to jest karta numer jedenaście. W tych blistrach, które mieliście, ekoblistrach, multipakach, tak, i, i zestawie startowym, mieliśmy kartę z tego, co pamiętam, limitowanej edycji od jedynki do dziesiątki. I tu w czasopismach wychodzą kolejne numery i ta jest właśnie kolejnym, ta jedenastka, skrystalizowany Mroczny Władca. Jest saszetka, o jakaś grubsza, ale pewnie instrukcja tam jest i ją też sobie otworzymy. Jest nasza figurka Golden Oni Lloyd, tak, tutaj też się nie mogę doczekać, zaraz złożymy. Ale zanim, no to otwórzmy sobie gazetkę. Tak jak w ubiegłym roku, gazetki LEGO Ninjago w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. One już wcześniej podrożały, więc w tym roku widzę cena dalej zamrożona, ale okej, no fajne figurki, jeśli będą się pojawiać, no to oczywiście każdy z tego skorzysta, więc te dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć nie będzie problemem, żeby wydać. No co mamy w środku? W środku już jest informacja o tym, że właśnie startuje seria ósma, którą ja już dla Was otwierałem. Są łamigłówki, tak? Jest najnowsze wydanie, reklama najnowszego wydania magazynu LEGO Batman. I ten numer myślę też dla Was otworzę, bo dawno nie otwierałem Batmany, a czeka on następny w kolejce na otwarcie, więc tutaj motocykl Batmana będziecie mogli zobaczyć, co tam po prostu, jak to się prezentuje, yy, jeśli chodzi o części. Tak, dalej lecimy z komiksem, no i jest plakat, ten główny to jest Złoty Smok Kai. Spójrzcie, jaki piękny plakat, ale okej. Okay. Nas ciekawi jeszcze, co tam będzie dalej. Yy, Dalej jest komiks. Komiks jest jak bardzo długi, jak zawsze. Nie będziemy go teraz czytać, to sobie musicie sami. Opowiedz światu swoją historię. O, następnie są konkursy, są rysunki i to, co nas interesuje, a przynajmniej mnie, dwudziestego pierwszego lutego pojawia się Złoty Smok Jay, czyli kolejna odsłona Jaya.
z tymi skrzydłami, tak? Czyli mieliśmy już Zane'a, mieliśmy Kaja w poprzednim, w poprzednich numerach, bodajże osiem i dziesięć. Teraz w numerze drugim mamy właśnie złotego smoka Jaya. I z tego co widzę również będzie dołączona karta z limitowanej edycji numer trzynaście, gdzie znajdziemy skrystalizowanego Garmadona, więc ja na ten numer no na pewno już czekam z niecierpliwością. Dajcie znać w komentarzu, czy wy również czekacie. No i tak jak pewnie będzie tak jak było w poprzednich numerach. Ten numer, ten, ta figurka Jaya pojawiała się z tymi błyskawicami w gazet, nie w gazetce, tylko w książce, chyba z Amita. Natomiast tutaj, z tego co widzę, tam nie było skrzydeł i niektórzy sobie dokupowali skrzydła, także robili miksy. Natomiast ten Jay tutaj jest właśnie ze skrzydłami. Myślę, że chyba w tej samej cenie będzie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak jak poprzednie numery bardzo szybko znikały, ten pewnie też będzie bardzo szybko znikał, więc ja bym tutaj był na waszym miejscu czujny i szybko się w niego zaopatrzył. No i kolejna rzecz, która również wyszła, Raptor plus pułapka w magazynie LEGO Jurassic, numer właśnie pierwszy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To już też mamy. Całkiem fajna figurka Raptora, jak ktoś lubi Jurassic, no i pułapka do kompletu. To co na końcu, no to oczywiście zupełnie nowe karty, karty platynowe. Jeżeli jesteście ciekawi, czy ja trafiłem platynę, no to zapraszam do oglądania, bo tutaj jest zawsze dużo emocji przy otwieraniu. Ale my może skupimy się właśnie najpierw na saszetce i zobaczymy, czy tutaj też się uda coś znaleźć. A ja widzę, że tam już coś jest ciekawego pod spodem. No natomiast instrukcję odrzucamy i jedziemy yy, może tym razem, że jest tu tylko sześć kart. Pamiętajcie, że w tej edycji jest sześć kart. Yy, jest winny, jest, są karty puzli, jedna karta i druga karta. E, jest y, duet Najda i Nyja. Co tam mamy dalej? Jest mocarna Asfira i ostatnia skrystalizowany szkieletowy czarownik w akcji, czyli karta błyszcząca podstawowa. Myślałem, że będzie coś ciekawszego, jednak jak widać tutaj, no niestety nie udało się <laughs> jakiejś o wiele, wiele ciekawszej karty. Dobra, to został nam Golden Oni Lloyd. No i co? Otwórzmy go sobie. Ok, mamy więc naszego Lloyda. Yy, zaczynamy, zaczynamy standardowo od nóg. Jest on fajny, ma, fajny ma tors podwójny, podwójnie malowany, tak samo przód jak i tył, więc tu jest da, dosyć ciekawy komplecik. Jest miejsce na katanę i oczywiście również katana jest w zestawie, ją sobie włożymy na końcu.
No natomiast tak, jeśli chodzi o główki, to jest y, taka szczęśliwa, wesoła twarz i taka, no niestety, niezbyt, niezbyt. W kompleciku już y, z włosy ma standardowo z chustą. No i to, co trzeba zrobić, to złożyć właśnie nasz trójząb, tak? On jest bardzo ciekawy, ma, no ten trójząb robi, robi tutaj robotę. Ta laska jakby jest trochę dosyć yy, potężna, tak? No jest dosyć długa. No natomiast myślę, że tutaj nie będziecie mieć problemu ze złożeniem. Jedyne, na co trzeba zwracać uwagę, no to to, czy na przykład macie mm, komplet yy, tych kłów, tak? No właśnie, bo, bo ja nie widzę y, drugiego kła. <laughs> Jest tylko jeden, więc niestety, no niestety w moim przypadku się nie udało, ale na szczęście to jest element, który mam gdzieś w zanadrzu, więc myślę, że tutaj będzie można na spokojnie gdzieś go złożyć. No szkoda, <laughs> że nie ma tego kła, ale zaraz wam pokażę, jak się tutaj cały nasz Lloydzik prezentuje. O, to jest właśnie nasz Lloyd. Tu ma ten, ten, ten swój trójząb, tak? Bardzo fajny, bardzo fajny element. No niestety zabrakło mi kła. E, mam nadzieję, że u was ten kieł będzie. A szkoda, no bo niestety jest w moim przypadku niekompletny. Ale to nic, to nic, to jest, tak jak wspomniałem, element, który raczej no, nie powinien sprawiać problemu ze zdobyciem. Okej, tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że był on dla was pomocny i pozwoli wam podjąć decyzję, czy na pewno chcecie mieć u siebie właśnie tę figurkę. Jak dla mnie jest bardzo fajna, ląduje do kolekcji, a ja się dzisiaj z wami żegnam i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!